Gdyby tak. Czołem, dzisiaj pokażę Wam pistolet C Z dziewięćdziesiąt siedem B. Opowiem, jak jest zrobiony, jaką amunicją strzela i skąd się w ogóle wziął w ofercie czeskiej zbrojowki w tak no niecodziennym w sumie jak na europejskie warunki kalibrze. Otóż pistolet C Z dziewięćdziesiąt siedem w pewnym sensie może być traktowany jako e, wypasiona e, odmiana siedemdziesiątki piątki, takiej siedemdziesiątki piątki na sterydach. E, Dlaczego? Znaczy nie jest, nie jest to jakby do końca prawda, dlatego że niektóre zmiany, które towarzyszyły wprowadzeniu tej konstrukcji, no odróżniają ten pistolet od standardowych C Z siedemdziesiąt pięć, które były sprzedawane. Natomiast warto sięgnąć wstecz, skąd ten pistolet się w ogóle wziął. Otóż w dziewięćdziesiątym siódmym roku czeska zbrojowka, widząc potencjał rynku amerykańskiego, w szczególności w zakresie sprzedaży pistoletów, które były podobne, czy też były klonami modelu tysiąc dziewięćset jedenaście Colta, który, jak wiecie, w Stanach cieszy się ogromną popularnością i nie tylko zresztą, pomyśleli, że w ich ofercie brakuje takiego pistoletu, który by no może nie wypełniał nieco tą niszę wynikającą z braku takiej, takiej broni w ich ofercie, ale zbliżał ich nieco do, do tego, czego oczekuje przysłowiowy Amerykanin od pistoletu. W związku z czym wprowadzono na rynek taki, taką broń. On, warto zaznaczyć, pojawił się w dosyć specyficznym okresie czasu, ponieważ był to ban, był to okres banu na mm, broń szturmową oraz zwiększone magazynki, e, który do dzisiaj w niektórych stanach jeszcze, mm, jeszcze przeżył. Natomiast jak zauważycie, to jest bardzo duża broń. Przy okazji może sobie ją sprawdźmy od razu. E, Jest to spora broń, e, która mieści wewnątrz e, jedynie dziesięcionabojowy magazynek. Dlaczego? No, w tak dużej klamce na pewno można by zmieścić pewnie ze dwanaście czy czternaście nabojów, jakby się postarać, bo są takie konstrukcje na rynku. Natomiast wówczas obowiązywał limit, że broń ręczna, o przepraszam, broń ręczna może mieć magazynki o wielkości jedynie dziesięciu nabojów na rynku amerykańskim, w związku z czym ten pistolet skonstruowano niejako wokół tych ograniczeń. Szkielet, tak jak sobie na niego popatrzycie, on dosyć przypomina siedemdziesiątkę piątkę.
W stosunku do wersji tych, nazwijmy to, bardziej taktycznych, jak zobaczycie tutaj z przodu nie ma żadnego, nie ma żadnej szyny, nie ma żadnego żebrowania. Także niestety, jeżeli byście chcieli sobie do dziewięćdziesiątki siódemki przyczepiać laserki, latarki, wiatraczki, nie wiem co tam kto jeszcze lubi, to w, w tym wykonaniu nie będzie to możliwe. Sam zamek jest nieco większy, znaczy od, z naturalnych względów, ponieważ musi pomieścić większą lufę, natomiast w stosunku do siedemdziesiątki piątki zmieniono również sposób jego ryglowania. Ja zaraz to pokażę. Co jeszcze o tym pistolecie? Wyposażony jest w pewien charakterystyczny detal, mianowicie lufa wyposażona jest w łożysko, które zapewnia mu bardzo dobrą celność. Podwórkowa legenda głosi, że jest to jedna z najcelniej strzelających czterdziestek piątek. Nie wiem, na ile to jest prawda. W moich rękach ten pistolet strzela, powiedzmy, dosyć przeciętnie, ale prawdopodobnie wynika to z tego, że jak z wieloma innymi rzeczami po prostu nie jestem z nim dostatecznie dobrze w niego wstrzelany, albo zwyczajnie nie umiem. Tak. Co jeszcze? Pistolet w trakcie swojej chwilowo, ile już ponad dwudziestoletniej egzystencji przeszedł nieco zmian. Takim liftingiem samej konstrukcji było dodanie tego radełkowania nacięć na przedniej części zamka. W pierwszych wersjach dziewięćdziesiątki siódemki tu, tutaj jest zupełnie płaska powierzchnia, tutaj nic się nie znajduje. Zmieniono gripy, to znaczy w wersji amerykańskiej Amerykanie domyślnie dostali odchudzone aluminiowe okładki, które zresztą są jednym z najczęściej modyfikowanych w tym pistolecie elementów. Ja również zbieram się do tego, żeby sobie te okładki wymienić, ponieważ z moimi niewielkimi stosunkowo dłońmi ja mam problem, żeby pewnie ten pistolet uchwycić. Zobaczcie, to jest wielka klama, to jest, no on jest tak wykonany, że człowiek ma wrażenie, że trzyma w ręku imadło. Natomiast no, ten uchwyt jest po prostu obszerny i teraz pewne uchwycenie tego pistoletu dobrym chwytem, jeżeli ktoś nie ma odpowiednio dużej dłoni, może być ciężkie. Remedium na to jest wymiana okładek chwytu na cieńsze.
E, są takie fajne, C Z ma fabryczne aluminiowe okładki. To jest akurat okładka, którą ja sobie wydrukowałem na trzy D. To jest jako ciekawostka. W, w internecie, na stronach, na Thingiverse bodajże, jest dosyć sporo projektów tych okładek. Co prawda w większości one są do siedemdziesiątki piątki, natomiast dostosowanie ich do C Z dziewięćdziesiąt siedem nie stanowi jakiegoś wielkiego problemu, ponieważ trzeba ją dosłownie w jednym wymiarze nieco powiększyć i delikatnie przesunąć miejsce mocowania tej śruby, która składa chwyt. Także jeżeli byście mieli taki problem albo myśleli o tym, że kupicie ten pistolet i on się wam w ręku nie zmieści, to, to można sobie te okładziny wymienić. Tak jak mówię, Amerykanie dostali, nie pamiętam w którym, chyba w trzynastym roku dostali cieńsze aluminiowe okładki. Niestety całkiem spora ilość broni wciąż sprzedawanej w Europie posiada te okładziny z takiego radełkowanego drewna, czyli takie, jakie oryginalnie pojawiły się w pierwszych wydaniach tego pistoletu. Sama broń jest dosyć ciężka. Ile ona waży, to wyświetlę wam to pod filmem. Oprócz tych zmian dotyczących okładek, jeszcze parę modyfikacji ten pistolet przeszedł. Jeżeli byście, jeżeli byście kupowali egzemplarz używany, to jakby jego najnowsza wersja oprócz radełkowania, nie wiem czy wersja B D, czyli z dekokerem, bo to jest wersja B, czyli, czyli tu jest standardowe safety. Nie wiem czy wersja B D nie miała domyślnie innych okładzin, natomiast oprócz radełkowania z przodu również ta nakrętka, która znajduje się tutaj, która zabezpiecza to łożysko, ona się zmieniła, to znaczy ona w wersji tej, którą ja posiadam, ma raz, dwa, trzy, sześć nacięć. W pierwszych wersjach, w pierwszym wypuście tego pistoletu ona miała tylko jedno nacięcie, w związku z czym no, trzeba było dosyć precyzyjnie ustawić ją w pozycji, w której ona blokuje lufę. Jak go zaraz rozbiorę, to pokażę, o co chodzi. Co jeszcze zmieniło się w pistolecie? W pistolecie zmieniło się też, e, zmienił się nieco kształt, czy też konkretnie przedłużona została, e, przedłużony został wślizg naboju, żeby zapobiec e, problemom z przeładowaniem się tej broni. Mi się nigdy taki problem nie zdarzył, ale mój pistolet pochodzi z dwa tysiące osiemnastego roku, e, więc wnoszę, że e, wnoszę, że mój wślizg już jest poprawioną wersją. Niestety nie mogę wam pokazać, ani nie mogłem w internecie nigdzie znaleźć zdjęcia, jak wygląda ten wślizg przed, przed modyfikacją.
Co jeszcze? W, w starszych wersjach, starsze wersje posiadały jedynie dziurki o, oznaczające załadowanie go do pięciu i dziesięciu naboi. Później dodano jeszcze tutaj dodatkowy otwór i przenumerowano je. Mamy cztery, siedem i dziesięć. Zobaczcie, to jest całkiem spory, obszerny magazynek. Mieści się w nim stosunkowo niewiele amunicji. To też trochę wynika z tego, że on jest taki dwurzędowy, nazwijmy to tak aby aby, tak? Czyli te, te rzędy amunicji nie są ze sobą bardzo rozsunięte, a kąt tutaj zejścia się tych krawędzi magazynka do, do dosyłacza jest stosunkowo niewielki. Co jeszcze? Zmieniło się wykończenie spustu. W pierwszych wersjach on był chromowany, czy też, nie wiem, niklowany, taki był w każdym razie połyskliwy. W aktualnie produkowanych, właśnie nie wiem, czy one są jeszcze produkowane wciąż. W aktualnie będących jeszcze w sprzedaży wersjach spust jest czerniony. To chodzi, to jeżeli chodzi o zmiany w tym pistolecie, to chyba wszystko. Ja sobie go teraz rozłożę. Jak rozkładamy dziewięćdziesiątkę siódemkę? No dziewięćdziesiątkę siódemkę znowu, jak oglądaliście film o zero dziewięć, to jakby nie ma tutaj, postaram się jakoś tak ustawić, żeby było widać ten proces. Nie ma, nie ma tutaj specjalnych różnic. Mianowicie znowu w tylnej części, w tylnej części szkieletu i w tylnej części zamka mamy dwa nacięcia, które muszą zostać ze sobą zrównane. Chodzi tutaj o te, o te dwie kreseczki. I po zrównaniu ich ze sobą e, musimy wypchnąć ze szkieletu dźwignię zatrzymania zamka i niestety bez użycia narzędzi jest to bardzo trudne. E, w moim pistolecie ona siedzi na tyle ciasno, że nawet używając podstawy magazynka jest mi to bardzo ciężko zrobić, dlatego czasami albo posługuję się jakimś innym narzędziem, czyli na przykład dnem mojej, mojej ulubionej amunicji pięćdziesiąt B M G, albo, albo po prostu kawałkiem drewnianego klocka z, z twardego drewna uderzam i ten element wyciągam. Po jego wyciągnięciu zamek możemy, zaraz musimy jeszcze sobie zwolnić napięty kurek. I tak wygląda wnętrze tego pistoletu.
W zamku, o proszę bardzo, w zamku mamy dosyć klasyczną sprężynę powrotną i teraz zobaczcie, to na czym ona siedzi, ta żerdź, a właśnie, w, w starszych wersjach ta żerdź była krótsza, ona teraz w ogóle jest i tak jeszcze powiedzmy takiej długości, że jak ją wyjmiecie, no to oczywiście tak, ona nie ma, ona, ona wciąż, ona kończy się wewnątrz tej tulei, natomiast wciąż nie dostaje do jej samego końca. Początkowo w ogóle była jeszcze chyba o półtora centymetra krótsza, natomiast nie o tym chciałem mówić. Zobaczcie, jak ona wygląda. Ona jest oczywiście wykonana z plastiku e, i to, szczerze mówiąc, to na co tutaj patrzycie, to jest, jakby to powiedzieć, naj, e, najbardziej lichy element tego pistoletu, jaki w nim w ogóle istnieje. Zobaczcie, ona po, po dwóch tysiącach amunicji i po kilkunastu rozkładaniach, zobaczcie, jak ona wygląda. Ona jest pogryziona, jakby ją podziabał szczur. No to jest, to jest w ogóle bez sensu. Ja planuję ją wymienić i to planuję ją wymienić nie z tego powodu, z którego zwykle to ludzie robią, czyli chcą tam dodać masy z przodu lufy i tak dalej, tylko po prostu ona za chwilę przy, przy, przy którymś kolejnym montażu po prostu nie osadzi mi się tutaj w, w tym występie w lufie. Także, także strasznie badziewny element i na tle naprawdę takiej fajnej, solidnej konstrukcji to jest ta, ta, taka łyżka dziegciu w beczce miodu, która nieco psuje mi za każdym razem humor, kiedy ten pistolet rozkłada. No dobra, ale to mamy żerdź i, i naszą, e, naszą sprężynę powrotną. Wyjąłem sobie tuleję, która blokuje nam nakrętkę łożyska lufy. Ja pokażę jeszcze, jak one współpracują. Zobaczcie, ta tuleja, ona zapobiega przekręcaniu, odkręcaniu się tego elementu w momencie strzelania. I teraz jak ja ją wyjmę, to mogę tą nakrętkę sobie odkręcić. I teraz, gdyby przyszło wam do głowy, że to jest, nie wiem, za luźno, że, że, że to musi być dobite na maksa. Nie, to ma być takie luźne, jakie jest tutaj. Co ciekawe, szukam tego, tego elementu, jest. Zobaczcie, w pudełku z pistoletem dostaniecie taki klucz. Ten klucz nie służy do tego, żeby dobić tą nakrętkę do oporu. On, on jest nie do tego. Ten klucz służy tylko i wyłącznie do tego. Gdyby z jakichś przyczyn po bardzo intensywnych strzelaniach, po zabrudzeniu tej przedniej części jakimś nagarem, po zapieczeniu tego, gdybyście chcieli to rozkręcić w stanie, nie wiem, bardzo nagrzanym i ta to łożysko w tej nakrętce by się wam zapiekło, wtedy owszem, posługujecie się tym kluczem. Natomiast on absolutnie nie służy do tego, żeby dobić tą nakrętkę do oporu w momencie, kiedy składacie pistolet, bo to nie tak ma pracować. Tutaj ma być taki technologiczny luz i to jest normalne. I teraz zobaczcie, jak sobie wykręciłem tą nakrętkę. Ta nakrętka ogólnie to jest element, który spotykany był w, w pistoletach, no znowu wzorowany na dziewięćset jedenaście i ona zapewnia to, że ten pistolet jest po prostu celniejszy, bo ta lufa w, w tutaj promieniowo mniej pracuje w momencie pracy automatyki tego pistoletu. Także tak wygląda nakrętka, tak wygląda klucz, którego macie nie używać. E, tak wygląda lufa. Stosunkowo cienkościenna. Dlaczego ona może być cienkościenna? No dlatego, że nabój czterdzieści pięć A C P, czyli to, czym strzela ten pistolet, to jest oczywiście nabój nieaktywny. To, czym strzela to pistolet, jest to amunicja o stosunkowo niskim ciśnieniu. Oprócz tego, że jest to amunicja o niskim ciśnieniu, to również prędkości wylotowe tych pocisków w typowych wykonaniach, czyli to, co tutaj się po stole wala, czyli pociski dwieście trzydzieści grainów, to są prędkości wylotowe rzędu dwustu sześćdziesięciu do dwustu osiemdziesięciu metrów przy, przy pociskach tych, tych klasycznych, czyli dwieście trzydziestkach. Także lufa nie musi być bardzo gruba. Ma to bezpośredni wpływ na to, jakie są odczucia podczas strzelania tym pistoletem. Ten pistolet jest stosunkowo ciężki, w związku z czym ogólnie wrażenie odrzutu tej broni jest nieco wytłumione. Natomiast jeżeli nie strzelaliście nigdzie, nigdy z czterdziestki piątki i wzięlibyście go do ręki, to w moim odczuciu jest to wrażenie przyjemne, ponieważ zamiast takiego ostrego kopnięcia, czterdziestka piątka, szczególnie w, w takiej platformie, ma, przybiera bardziej rodzaj, wrażenie takiego pchnięcia, czyli tak jakby ktoś was popchnął w tę rękę, w którą trzymacie pistolet, a nie uderzył w nią jakimś szybkim przedmiotem. Także tak wygląda lufa. W samym zamku nic więcej nie ma ciekawego. Klasyczna blokada iglicy przed przypadkowym wystrzałem znajduje się w tym miejscu. Także tutaj właściwie cała egzotyka tej konstrukcji polega na tej nakrętce łożyskującej lufę. No i na sposobie ryglowania, ponieważ ci, którzy mieli w ręku C Z siedemdziesiąt pięć, wiedzą, że on jest ryglowany występami na lufie i od, odpowiednimi wyfrezowaniami w zamku w tym miejscu. Natomiast C Z dziewięćdziesiąt siedem lufa ryglowana jest w oknie, w oknie wyrzutowym, w związku z czym tutaj żadnych dodatkowych żeberek już w tej konstrukcji nie będzie. To jeżeli chodzi o zamek i lufę. Jeżeli chodzi o sam szkielet, szkielet pod względem konstrukcji mechanizmu spustowego jest właściwie absolutnie klasycznym C Z siedemdziesiąt pięć. Moja wersja jest to wersja B D, czyli B bez D, jak to mówią, wersja bieda, czyli nie ma dekokera. Ja kupiłem ten pistolet dlatego, że ogólnie kiedyś się napaliłem na ten model, to w Polsce w ogóle nie, w niewielu miejscach dziewięćdziesiątkę siódemkę można było kupić. Ja po nią pojechałem aż do Wrocławia, no to dla mnie jest całkiem spora wycieczka. I e, ogólnie w, w kraju znalazłem jeszcze w dwóch czy w trzech miejscach jakieś pojedyncze egzemplarze. W ofercie europejskiej czeskiej zbrojowki ten pistolet już nie występuje. Nie wiem, jak to wróży, jeżeli chodzi o jego dostępność u dostawców. Domyślam się, że nie najlepiej. W Stanach on jest cały czas oferowany, natomiast no moja sugestia byłaby taka, że jeżeli podoba wam, wam się ta broń i chcielibyście ją kupić, to pewnie warto by się było tym tematem zainteresować, dlatego że ilości tych pistoletów na rynku są coraz mniejsze. Gdzieś tam przewijają się takie opinie, że C Z prawdopodobnie zaprzestanie produkcji tego pistoletu, ponieważ on nawet w Stanach nie jest jakimś tam hitem sprzedażowym, nazwijmy to. W związku z czym, jeżeli byście chcieli mieć C Z-kę w porządnym kalibrze, to zastanówcie się mocno nad dziewięćdziesiątką siódemką, nie czekajcie, wyciągajcie promesę z szuflady, idźcie do sklepu i kupujcie. Polecam. Na razie.